Kiedykolwiek jesteśmy w kontakcie z osobą w żałobie, to jesteśmy w kontakcie ze swoją własną bezradnością. To, co jest potrzebne, nie jest naprawianie kogoś w żałobie, tylko bycie empatycznie wobec tej osoby. Bo empatia to na przykład nie jest próba racjonalizowania. Jeśli ja komuś mówię, no patrz teraz na to tak logicznie i racjonalnie, to nie jest empatyczna reakcja. Obwinianie też nie jest empatyczne. Obwinianie tej osoby, może brałaś za gorącą kąpiel, obwinianie lekarzy, no ta ginekolożka powinna wcześniej cię badać, szukanie po prostu winnego. To też nie jest empatyczne. Edukacja też nie jest empatyczna reakcja typu, no ale wiesz, że statystycznie w Polsce co roku 40 tysięcy kobiet doświadcza poronienia. No? To jest oczywiście bardzo ważna informacja, ale to nie jest empatyczne. To, co też nie pomaga, to jest litość. Czyli takie, oj, ty biedna, oj, ty biedna istoto, ale strasznie. No? Bo w takiej litości to jest jednak trochę taka perspektywa z góry. No? To jest takie patrzenie na drugiego człowieka przez pryzmat, że ta osoba jest słaba. No i ten ostatni punkt, po angielsku to go napisałam, bo nie wiem dokładnie jak po polsku, spiritual bypassing. Po polsku czasami się używa określenie bypass duchowy, bo to jest taka reakcja, która bardzo szybko wskakuje na poziom transcendentalny, na poziom duchowości i ktoś na przykład bardzo szybko mówi, no Bóg tak chciał. Albo w innych kontekstach religijnych, no taka była karma. I oczywiście ten wymiar duchowy jest bardzo ważny dla wielu osób, wspierający, natomiast to, jeśli ktoś zbyt szybko nam daje taką interpretację duchową, to też potrafi być blokujące w żałobie. Dla mnie empatia to nie jest współodczuwanie, typu, że ty jesteś smutny, więc ja teraz też muszę być bardzo smutna. Empatia jest to, że po prostu chcemy być dla drugiej osoby. I napisałam tu kilka takich zdań. Jestem tu dla ciebie. Czyli to, że ja dam tobie w ogóle swoją uwagę.
Że kiedy mi opowiadasz o swoim doświadczeniu, że ja naprawdę słucham i nie sprawdzam coś w telefonie albo w głowie myślę o tym, że jeszcze muszę kupić bułki, tylko że ja naprawdę jestem z tą drugą osobą i dam ci całą swoją uwagę, bo mnie to interesuje. Czyli to, żeby się naprawdę zainteresować drugim człowiekiem, że mnie to naprawdę interesuje, kim jesteś, jak to jest być tobą w żałobie. No, to jest w ogóle najcenniejsza waluta, nasza uwaga. Największy prezent, który możemy dać sobie nawzajem, to jest nasza uwaga.